Wiesz, co bym zaśpiewała? Znów wędrujemy.
Nie. Znów wędrujemy ciepłym krajem, malachitową łąką morza.
Hitową łąką morza. Umiesz to zagrać?
<clears throat> Nie.
Nie, ale zagram.
<laughs> Spróbuję.
Ej, bo ja mam przed oczami emol, że to się zaczyna.
Szukamy tekstu?
Ja Amol.
Nie.
Znów wędrujemy ciepłym krajem.
Mamy coś do picia?
Ha!
Debil.
5-litrowy baniak u Marysi w samochodzie.
Dasz mi klucze do auta?
Mało wody?
Nie słyszałaś?
Mało wody?
Masz słomkę?
<laughs>
Ale to jest do kąpania się.
Przynieść tutaj tej baniek, czy niech zostanie w samochodzie?
Nie no, możesz przynieść.
Porząd wygląda jak sierota tam tle. Hihi.
Może bo nie będzie po prostu jak ja włączę sobie tak płyty.
Na rozdrożach. No ja nie mam jak, więc...
A, ja tak myślę, co? Dlaczego ty nie możesz sama włączyć sobie płyty? Okej, już wszystko jasne.
Znów wędrujemy ciepłym krajem, malachitową łąką morza.
Malachitową łąką.
Ptaki
Ptaki powrotne.
Ja śpiewałam tą piosenkę, ale jak
powrotne umierają
Jak to
tekst idzie, to...
wśród pomarańczy na rozdrożach.
się nazywa? Znów.
Na fioletowo-szarych łąkach niebo rozpina płynność arkad. Pejzaż w powieki miękko wsiąka, zakrzepła sól na nagich wargach.
On naprawdę poszedł po tą wodę? Dobra, coś mam.
Znów wędrujemy ciepłym krajem, malachitową łąką morza. Ptaki powrotne umierają wśród pomarańczy na rozdrożach. Na fioletowo-szarych łąkach niebo rozpina płynność arkad. Pejzaż w powieki miękko wsiąka, zakrzepła sól na nagich wargach.
Na nagich wargach.
Dobra. A wieczorami w prądach zatok noc liże morze słodką grzywą. Jak miękkie kruszki brzmieje lato, wiatrem sparzone jak pokrzywą. Przed fontannami perłowymi noc winogrona gwiazd rozdaje. Znów wędrujemy ciepłą ziemią, znów wędrujemy ciepłym, ciepłym krajem.
Malachit.
Tową łąką morza. Ptaki powrotne umierają wśród pomarańczy na rozdrożach.
Na fioletowo-szarych łąkach.
To jest w tekście inaczej.
A, to co jest tam?
Znów wędrujemy ciepłym krajem.
A. Znów wędrujemy ciepłym krajem, malachitową łąką morza. Ptaki powrotne umierają wśród pomarańczy na rozdrożach. I dalej.
Przed fontanną.
Tannami perłowymi noc winogrona gwiazd rozdaje. Znów wędrujemy ciepłą ziemią, znów wędrujemy ciepłym krajem.
Jak ktoś łyka?
Ja.
<laughs> Challenge.
5-litrowy baniak, który miał zostać w Białej na Orzechowej
Zeruj, Marysia,
Vlog.
50.
zeruj.
Zeruj! Zeruj!
Zeruj, zeruj, zeruj.
Zeruj!
Zimno już mi się robi w palce na stopach.
Marysia, nie masz psychy. Co?
Zimno mi się robi w palce na stopach.
Dobra, dawajcie ostatnią piosenkę i ją będziemy lecieć.
Nie dłoni.